No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Jak widzicie, dzisiaj inna, całkiem inna sceneria niż cały czas dotychczas na bieżąco. <laughs> Wszystko naraz powiedziałam. Kochani, dzisiaj stwierdziłam, że zrobię florystyczny odcinek. Florystyczny, a to dlatego, że mam po prostu bardzo, bardzo dużo zamówień. Bardzo dużo zamówień. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że kochani zamówiliście pięknych aniołów mnóstwo, więc teraz Będę siedzieć i robić anioły, ale że mam inne też zamówienia, to po prostu, żeby dzisiaj ładny odcinek Wam nagrać i żebyście sami coś zrobili, sami stworzyli na różne okazje. Ja akurat tutaj mam na 50 róż. 50 róż, tutaj akurat jest 60, ale zaraz 10 odłożę. 50 róż w koszu mam zrobić. Więc też pokażę Wam właśnie takie florystyczne różne dekoracje, które robię, a mało ich pokazuję też na kanale. Dużo pokazuję takich rzeczy, które właśnie są do ogrodu, są takie bardziej rzeźbiarskie, takie artystyczne, więc stwierdziłam, że florystycznych też trochę nie powinno być, zwłaszcza że mamy 8 czerwca warsztaty florystyczne, więc również się zapisujcie, podaję tutaj maila. Warsztaty florystyczne, piękne dekoracje florystyczne będziemy robić. Pokażę Wam fajnych kilka sztuczek, które później sobie w życiu będziecie wykorzystywać. No więc właśnie, także z całego serca dziękuję. Ważki również, no zalaliście mnie <laughs> zamówieniami, jeśli chodzi o ważki. Mnóstwo ważek i te kolorowego druciku, i te z wyżarzonego druciku, więc cały tydzień to ja siedzę i Wam będę dziergać zamówienia, żeby jak najszybciej Wam wysłać. No więc dzisiaj taki filmik pod tytułem florystyczny, piękny kosz. Piękny kosz z 50 różami. Kosz jest nie za wielki w stosunku do wysokości róż, a to dlatego, że zależało mi na tym, żeby były te róże takie, wiecie, takie soczysto grube, takie piękne, te pękate te róże, nie takie malutkie główeczki, tylko takie, wiecie, takie mięso, żeby było tutaj, takie mięso kwiatowe, takie soczyste, piękne róże. Więc mam kosz dosyć szeroki, odliczyłam sobie 5 gąbek i co pierwsze robimy? Mamy kosz, mamy gąbki, róże. Do tego dorzucę tylko aspidistrę, to są takie liście, aspidistrę i tutaj jest filozofia tylko w układaniu. A jaka filozofia, to Wam zaraz pokażę, więc oglądajcie, a zobaczycie. Pierwsze co robimy, miska z wodą, kładziemy napisami do góry, pyk, napisami do góry i one muszą same usiąść na dnie miski. Jak usiądą same na dnie miski, zmieści mi się trzecia? A, nie, nie zmieści. Niech się same powoli moczą. Więc kochani, odkładam miskę I powoli będę sobie tylko te moje gąbki tutaj zamoczone wkładać do kosza. Kosz już jest wyściełany folią. Zawsze sprawdzam, czy ta folia jest cała, żeby później nie ciekło. Dlatego na wszelki wypadek wkładam jeszcze jedną folię. Na wszelki wypadek wkładam jeszcze właśnie jedną folię, tu żeby zabezpieczyć, że jak ktoś będzie sobie w domu podlewał te nasze kwiaty, żeby mu tam na podłogę nigdzie nie lało się. Ok. No i zobaczcie, już ładnie namoczyła mi się gąbka, pięknie. Stawiam ją pionowo, bo chcę włożyć jak najwięcej gąbek. O to chodzi, że im więcej gąbek włożycie, tym kwiaty będą miały więcej picia i dłużej będą tutaj zachowywały tą świeżość. O to chodzi właśnie, żeby jak najdłużej te kwiaty były świeże. Moi kochani, i spójrzcie, i tak już mam wyścielone gąbkami dno mojego kosza. Nie boję się, że mi tutaj woda wycieknie, mam podwójną folię, więc teraz najfajniejsza będzie zabawa, czyli po prostu przycinam moje róże. Najpierw sobie wykładam po 10 róż. To są właściwie po 20 pakowane, więc łatwiej mi będzie po 20. Kładę sobie na blat, zobaczcie, jakie one są długie. One są bardzo długie, to są metrówki, ale ja właśnie dlatego je takie długie kupiłam, bo zawsze róże, które są długie, mają piękne, dorodne te nasze głowy. I o to chodziło, żeby właśnie te róże miały takie ładne głowy. Bo tutaj nic innego nie wkładam do tych róż. To są same róże, tylko wyściełane trochę liśćmi, ale to liście ja daję na sam koniec. Ale oczywiście niektórzy dają na początek, bo łatwiej. Może zacznijmy tak, żeby było łatwiej. <laughs> Więc tak, zaraz róże będziemy wkładać. Aspidistrę zakręcam i zszywam zszywaczem. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, zakręcam, taki robię rulonik i na żyłce zszywam. Zszywacz mój zszywa? Zszywa. Oczywiście przycinam sobie. Końcówka nie jest mi taka długa potrzebna i wbijam sobie, robię sobie taką ładną kryzę w koło. Czyli ja tutaj sobie wykryzuję teraz tymi liśćmi aspidistry, a za chwilę już pokazuję, jak Robić dalej. Upinać róże, żeby piękną kopułę utworzyć. Taką tutaj okrąglutką, piękniutką. Więc moi kochani, mam 10 róż odłożonych i te 10 róż przymierzam sobie, na jaką wysokość chcę je przyciąć, tak? Na razie profilaktycznie przytnę na tą wysokość. Oczywiście nie wszystkie liście obczyszczamy, tylko część. Bierzmy pod uwagę zawsze, że wbijamy gdzieś z 5 cm gąbkę, tak? Z 5 cm gąbkę, czyli jeszcze jest za długie. Tak? Jeszcze wchodzi nam, bo po rączkę chcę, żeby tutaj moja kula ładnie wyszła tych róż. Oczywiście tu taka, widzicie, tak? Żeby tu fajnie wychodziło i po rączkę tutaj ładnie ta kula mi się tu utworzyła. Zależy mi bardziej, żeby były właśnie te różyczki tak ładnie wychylone. Teraz zauważyłam mój błąd, bo żeby wychylić różę, to potrzebuję jeszcze jednej gąbki. Czyli jeszcze jedną gąbkę moczę, bo potrzebuję wyżej. Czyli jak ja chcę sobie wysunąć trochę te kwiaty, to nie mam do czego, bo będą mi stały w ten sposób. Muszę mieć wyżej gąbkę, żebym mogła spokojnie manewrować tą różą w taki sposób. Czyli widzicie, tak? Układam na wysokość, jeszcze muszę mieć minimum jedną, nie wiem czy dwie gąbki nie dam. Dam jeszcze jedną gąbkę. Więc kochani, jak gąbki dwie położę jeszcze wyżej, będę miała taką wysokość, to musimy je zabezpieczyć. Można patyczkami od szaszłyków, ale ja ich nie lubię używać, ponieważ one mi blokują tutaj krzyżowanie się moich róż. Ja lubię krzyżować róże ze sobą, żeby one się ze sobą klinowały i wtedy jest taka stabilność tych kwiatów. Więc ja sobie po prostu zabezpieczę to drucikiem. Przewiążę po prostu w ten sposób, że one mi się nie wysuną. Przewiążę sobie z jednej lub z drugiej strony, pokrzyżuję drucikiem i one będą stabilne. Także, więc mam już taką formę i teraz już jest tam ten moment. <laughs> Już jest ta chwila. Widzicie? O, i teraz bezpiecznie mogę sobie tą różę w taki sposób ładnie manewrować i układać. To jest odpowiednie przycinanie też, tak? Teraz może mogę sobie krócej przyciąć, bo na tą wysokość chcę sobie różę, o, upinać. Fakt, że bardzo dużo róży ucinam, ale mi nie o to chodzi, żeby ona była taka długa, tylko żeby była piękna, długa, piękna, gruba, <laughs> piękna, gruba, piękny, gruby pąk. O to chodzi, żeby była ładna.
Więc moi kochani, sobie teraz właśnie wyznaczam kierunki. Najważniejsze wyznaczyć kierunki i długości przycinania, tak? Długości przycinania, jak bardzo chcę wychylić moją różę w ten sposób. I wbijam pod takim kątem, w którym już będę, o, do takiej maksymalnie długości wetknięcia po prostu. Tak, w kilku kierunkach wyznaczam sobie, wbijam tak 5 cm minimum, pamiętajcie. I 10 różami wyznaczam kierunki długości moich róż. I zaraz to będę korygować. Ok. Pamiętajmy, lepiej sobie wyznaczyć tą wysokość, długość wbijania od razu i następne później do tych dopasowywać, niżeli wkładać i wyciągać i szarpać gąbkę. Pamiętajmy, że jak w gąbkę wkładamy kwiata, łodygę, to po pierwsze łodyżka już jest zapchana tą gąbką zmiażdżoną, gąbka jest pokruszona i już nie będzie piła wody i po prostu wszystko będzie się ruszało. Musi być stabilnie, musi być to wszystko po prostu po jednym razie. Raz wkładamy i staramy się nie wyciągać. Można jedną, dwie, góra 5, nie więcej. Kochani, przy tej ilości gąbek to kilka razy możemy się pomylić, ale cały czas no niestety nie. Ja sobie tu pod mój kosz wrzucę ręcznik, ponieważ będzie mi lżej tym manewrować, bo tu nie ma, bo tu jest szorstko. Okej, więc no przydałby mi się jakiś obrotowy talerz, ale no nie mam takiego. <laughs> Nie umiem na takim nawet chyba pracować, nie dałabym rady. Więc kochani, ja sobie po prostu będę co jakiś czas przesuwać to. Mam siłę, więc nie ma problemu. No i teraz, jak mam wyznaczone długości i wyznaczone mniej więcej rozmieszczenie, to dokładam sobie, równając do tych pozostałych. Więc kochani, oglądajcie i zobaczycie, że to nie jest trudne. Wystarczy trzymać się takiej równej Puściłam psy, już szaleją. Równej kopuły. Taka kopuła ma być ładna. Oczywiście jeszcze do tego pomiędzy te róże wrzucę aspidistry liście, po to, żeby jakieś niedociągnięcia tutaj pomaskować. Więc ja działam. Oczywiście zrobię Wam przyspieszenie, bo chcę to precyzyjnie, ładnie zrobić, więc dłużej to mi to <laughs> trochę zajmie. Więc ja działam. Zapraszam do działania, do tworzenia właśnie takich pięknych dekoracji.
No i moi kochani, zobaczcie, tak się prezentuje mój kosz. Ale stwierdziłam, że dam jeszcze kilka aspidistr, tych co wcześniej zakręcałam. Tylko teraz mam wykałaczkę, można wziąć szpileczkę i tak sobie po prostu porobię takie, widzicie, takie frędzelki. I popijam gdzieniegdzie, żeby takiej lekkości dorzucić. No i spójrzcie, moi kochani, tak się prezentuje piękny oto kosz. Oczywiście zaraz zrobię jeszcze zbliżenie. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że zamawiacie, że Wam się podobają, że dostaję informacje zwrotne, że są cudowne. Jak już wysłałam, to po prostu się cieszycie. I ja się jeszcze bardziej cieszę za to, że po prostu to się podoba, to podobają się te anioły, te ważki, te rzeczy i kupujecie i jesteście zachwyceni. To największa radość dla mnie, największe szczęście, jakie mogło mi się w życiu przytrafić, to to, że ktoś docenia moje prace. Bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście, że kupujecie i że po prostu doceniacie to. I bardzo dziękuję za polubienie, <laughs> za subskrypcję, za cudowne komentarze. No i jak będę miała chwilkę, to odpiszę na wszystko. I bardzo, bardzo dziękuję za wspieranie. Także widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!